Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie poćwiczymy techniki na Tritony. To jest m.in. nasze kolejne zadanie od policznika Rainera. W pierwszej walce wybieramy sobie naszych przeciwników. Ja wybrałem Tryda i Sirusa. Tryd wyjątkowo upierdliwe stworzenie, które znika, pojawia się dopiero po otrzymaniu obrażeń. Tworzy też glyfa, który ogranicza nasze pole ruchu. Sirus jest o wiele łatwiejszym przeciwnikiem, doskakuje do nas, tworzy też takiego glybka, który zadaje obrażenia, ale Sirus nie jest jakimś takim bardzo poważnym przeciwnikiem. Ma dużo loka, który oczywiście ogranicza nasze ruchy, jeśli już do nas dojdzie. Co do Tryda, polecam zrapowanie go do zera, bo jest w sumie najłatwiejszym rozwiązaniem. W tej chwili trwa walka całkiem szybko. W kolejnej walce już mamy niestety walkę ustawioną. Spotkamy Octopusa. No, może pewnie nazwę przekręciłem. To są nasze kolejne wredne maszkary, z którymi będziemy walczyć w przyszłych walkach. W drugiej pojawia się m.in. Octopus. Octopus jest bardzo wredną ośmiornicą babką, która leczy swoich sojuszników. Dodatkowo bije nas na dystans, a jeżeli ma na nas losa, czyli widzi nas w swoim zasięgu, daje nam Unhealable State, czyli nie możemy się leczyć, a jeżeli w drugiej turze dalej nas widzi, daje nam na jedną turę minus 100 punktów ruchu. W tej chwili kończymy i w tej chwili rozpoczynają się kolejne walki, właściwie ostatnie. Ostatnia jest już z czteroma przeciwnikami. Nasz sojusznik oczywiście w ramach możliwości bardzo nam pomaga. Niestety nie jest on jakąś bardzo rewelacyjną pomocą. Przedstawię Wam dwie walki, jedną na Enu, drugą na Fecy, żeby ktoś nie powiedział, bo na dystans szło łatwiej, no bo tak, a w CC to pewnie jest niemożliwe do zrobienia, bo takie też historie słyszałem. Więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Jedna dygresja, bardzo uważajcie na Kraptunka, przyciąga prawie z całej mapy po linii i dodatkowo w Close Combat rzuca Pacifist State, czyli nie zadajemy obrażeń i rzuca to co turę, więc dobrze jest po prostu do niego nie podchodzić. Zapraszam do oglądania.